Jeżeli chodzi o sprzęt, dla winogrodnika, no, wydawałoby się, że podstawowym sprzętem to jest sprzęt do odchwaszczania, ale no ten to pewnie wszyscy znają, jak wygląda gracka, jak wygląda łopata do sadzenia, to akurat na tym nie trzeba się rozwodzić. Jeżeli chodzi o sprzęt do przycinania, no to oczywiście jaki sekator kupić? Wydaje się, że no nie ma ogrodnika, który nie ma sekatora Felco. No bo to jest taka marka, że to no musi mieć każdy sekator Felco. Żeby nie było, kupiłem sobie sekator Felco, ale osobiście uważam, że są poręczniejsze sekatory. Ja używam gardenki, która kosztuje 1/4 tego co Felco. Jak się zużywa, wyrzucam, kupuję drugą. Jak kupuję, to od razu kupuję z zapasem sprężynki, bo ona, jedyny mankament tego sekatora to jest to, że od naciskania powoduje się jakieś przytarcie czy zmęczenie materiału i pęka ta sprężynka. Bardzo dobrej jakości ostrze. Jedno, na co chciałem zwrócić uwagę, to bardzo praktyczne, też przypadkowo na to trafiłem, takie etui do paska, bo no, coś wykonujemy, jakieś prace, sekator odłożymy, idziemy dalej, później po ten sekator musimy się wrócić. Pasuje do różnych modeli. To jest akurat ze skóry, nie pamiętam ile kosztował, ale naprawdę niedrogi. Nie jestem z tych, którzy kupują drogie <laughs> rzeczy. Patrzę kategoriami przydatności. Jeżeli dla mnie jest poręczna, pasuje w rękę, jest nieduża, nawet bez jakiegoś etui, można ją schować w kieszeni, jest lekka. Jeżeli ostrze wytrzymuje cięcie dwu-, trzyletnich łóz, no to w zupełności wystarczy. Do cięcia grubszych i tak będą potrzebne nożyce długie albo przegubowe. Dodatkowym sprzętem, który nam się przyda, będzie tapaner. To jest troszeczkę droższe, kosztuje w zależności od sklepu od 150 do 200 zł, ale jak widać wszystkie te łozy są przypięte tapanerem. Krzew jest obcięty, jaka forma, no to się dowiemy później. I teraz w czasie, kiedy łozy są najbardziej giętkie, czyli nie czekamy do wiosny, aż wpłyną w nie soki, tylko w tej chwili w stanie uśpienia, robimy sobie taki manewr i mamy przypięte. Nie trzeba nic więcej, nie trzeba męczyć się z jakimiś sznureczkami, o których jeżeli zapomnimy, wpijają się w korę. Jeżeli chodzi o inne sprzęty, no to są takie już drobnostki przydające się, na przykład nożyk do obcinania różnego rodzaju wężyków, niewężyków, taki sobie zakładany na palec w kształcie sierpu. Bardzo przydatny, nic sobie nim nie pokaleczymy się, kiedy istnieje potrzeba zdjęcia takiej tasiemki.
Nie trzeba ze sobą mieć nożyczek, a możemy wykonywać inne prace, w ogóle go nie zauważając. Także to też jest bardzo przydatny, kosztuje chyba z 2,50 czy 3 zł. Warto mieć jakąś torbę na sprzęt przede wszystkim. To jest jakaś jeszcze pewnie z czasów mojego wojska, <laughs> przerobiona na pasek do spodni i wtedy mam wszystko przy sobie. Sekator oczywiście w etui, ale są tutaj miejsce na kolejne sekatory, kluczyk do napinania napinaczy przy szpalerach. Bardzo przydatne.